Okej, to zaczynamy.
Firma Sunmedia przedstawia.
Sportowe zmagania bez wysiłku i biegania.
Cześć, jestem Lew, tenisista pierwsza rakieta. Bardzo ciężko mnie pokonać. Spróbuj wygrać, chociaż seta.
Mówią, że mam przenikliwy wzrok. Strzelec ze mnie wyborowy. Chcesz spróbować swoich sił? Myślisz, że wygrasz? Nie ma mowy. Mam na imię Koszaligator. W koszykówkę gram wyśmienicie. Pokonałem wszystkich śmiałków. I o zmroku, i o świcie. Quiz sportowy, trudna sprawa. Dużo pytań, mętlik w głowie. Jak nie zgadniesz, nic się nie martw. Twój komputer ci podpowie.
Witam serdecznie, Dawid z tej strony, a to są sportowe zmagania bez wysiłku i biegania. Kolejna gra Sunmedia. Nie wiem, co tutaj będzie, co się będzie tutaj działo. Nie grałem w to jeszcze, mimo że tą grę posiadałem. Była ukryta po prostu na plikach z płyty. Tylko że nie dało się do niej nich dotrzeć po prostu tak po prostu odpalając, wkładając płytę. Dopiero po latach zorientowałem się, że coś tam jeszcze dodatkowo jest. To akurat było na płycie z Morskich Przygód Moc dla dzieciaków Dzień i Noc. Zagrywałem się w tamtą gierkę dość sporo, ale na razie to. Więc na początku może strzelnica. Potem pójdziemy sobie do tenisa, a potem do koszykówki, więc zapraszam już do oglądania.
Strzelnica. Tenis. Koszykówka. Strzelnica. Cztery tarcze otwierają się w przypadkowy sposób. Masz 16 strzałów. Ile punktów uda ci się zdobyć? Strzał oddajesz, naciskając lewy przycisk myszki.
Okej.
Żeby rozpocząć, przygotuj się i naciśnij start. Chorągiewka umieszczona z prawej strony ekranu. Start.
Chwila, to miało być z łuku, przepraszam bardzo, ale strzelba, a łuk to jednak nie to samo, nie?
Oto twój wynik. Czy chcesz zagrać jeszcze raz?
1350 punktów! I co to tyle? Halo? To wszystko?
Nie.
Cześć, jestem Lew.
Cicho bądź, lew. Krótkie to było, poza tym oszukane. Na obrazku mam tutaj łuk, więc myślę sobie, że będę naparzał z łuku, jak, nie wiem, jak Aszka, Varus.
Strzelnica.
A tu po prostu shotgun dostaje puf, puf. Dlatego shotgun ze celnym strzelaniem to się to jakoś tak trochę nie łączy, bym powiedział. Nie mogli tam, nie wiem, pistolet dać, albo jakąś, nie wiem, strzelbę myśliwską. Karabin myśliwski, o. Coś takiego. Ale dobra, zobaczmy co tenis.
Tenis.
Tenis w GTA 5 nie idzie mi totalnie. Zobaczymy, jak pójdzie mi w Sunmedii.
Masz okazję sprawdzić swoje umiejętności jako tenisista. Twoim przeciwnikiem może być komputer lub partner. Żeby wybrać którąś z tych opcji, przed rozpoczęciem meczu kliknij na jedną ze wskazanych ikon. Gracz grający czerwoną rakietą porusza się strzałkami na klawiaturze komputera, góra-dół, a serwuje strzałką w lewo. Gracz grający niebieską rakietą porusza się klawiszami Shift i Ctrl umieszczonymi po lewej stronie klawiatury. Serwuje klawiszem Z. Każdy mecz składa się z 3 setów. Żeby rozpocząć, naciśnij na chorągiewce umieszczonej z prawej strony monitora.
Okej, pierwsza rzecz, to ja już widzę, że to jest na zasadzie takiej starej gry ping-pong. Jedna chyba bodajże to była z pierwszych gier, jak nie pierwsza. Zrobiona jeszcze na bardzo stare sprzęty komputerowe. Góra, dół, odbijanie piłeczki, serw. Nie do końca może tenis, ale taki bardziej tenis stołowy. No ciekaw właśnie byłem, jak się do tego podeszli, ale okazuje się, że to chyba będzie z tej całej gry tylko jeden odcinek. Bo nie ma sensu robić dzielenia tego na poszczególne działy. Więc dobra, niech będzie. Zagrajmy w ping ponga, czy tam jak się nazywało? To pong chyba się nazywała, ta stara gra. Dobra. Okej. Okej, to jest całkiem zabawne.
Przepraszam bardzo, co to ma być? <laughs> Co to ma być? Co to ma być? W jakim tenisie może się piłka odbijać od boków wszędzie? Po prostu wyleciało ci za boisko. To koniec. Nie ma, <laughs> przegrałeś. A tutaj... O, o. O matko! Dobra. To mamy sposób na komputer. Bo tak to on sobie poradzi. Musimy odbić to w ten sposób jakoś, żeby to... O, właśnie o to chodzi. Ajajaj, nie dobrze. Zrównałem to. Może teraz nie ogarnie. Kurczę, ogarnął. Ja nie ogarnąłem. Niedobrze, zaraz przegram z komputerem. Dobra. Jednak to był błąd, zostawiając to nagrywanie. O, o. Aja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 j. Jest! Punkt jest mój! Dobra. Rozkręcamy się. Ajajaj. Czyżbym przegrał? Do ilu gramy? O, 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 o! Tak, o to chodziło. Właśnie o to chodziło. Nie. Nie o to chodziło. Totalnie nie o to chodziło. Ale już coś takiego może... Nie. Ale o to już tak. Do ilu gramy? Do dwóch przewagi? Coś takiego może? Da się to jakoś podkręcać? Czy coś ten deseń? Damn it. Nie takie to proste.
Nie zdążysz! Zdąży. Ja nie zdążyłem. Nie takie to proste się okazuje. Co to miała być za akcja? O, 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 o to chodziło, o to chodziło. Tak. <laughs> Zagrywka totalnie zgodna z zasadami tenisa. Naprawdę, tak się gra. I to do 11, do 15. Jak tutaj tego seta wygrać? Dobra, kończmy to, mi się już nie chce. Nudne się to robi już. Masz.
Set drugi.
Open top. Jej, set trzeci, dobra.
Set trzeci. Start.
Doleci tu? O! No zobaczmy, jaki jest komunikat po przegranej, nie? Wygrać z komputerem, no to...
Super mecz.
Tak, super mecz!
Czy chcesz zagrać jeszcze raz?
Przegrałem, rozwalił mnie komputer do 3-0. Super mecz! Wow! Nie.
Nie. Tak. Nie.
Cicho.
Cześć.
Tenis.
Dobra, zobaczmy, na czym polega koszykówka.
Test koszykówka. Wybierz liczbę graczy i zatwierdź przyciskiem OK.
Jeden gracz.
Wybierz postać, która będzie cię reprezentowała. Gracz numer 1.
Geniusio podobne weźmiemy. O.
Kliknij na chorągiewkę, żeby przejść do następnego ekranu. Na dole ekranu umieszczona jest ramka, gdzie znajdują się dwie piłki koszykowe. Po naciśnięciu na chorągiewkę piłki zaczną się poruszać. Żeby oddać celny rzut, należy kliknąć na dużą piłkę dokładnie w momencie, kiedy dwie mniejsze piłeczki najdą na siebie. Długość gry ograniczona jest czasem. 3 obroty zegara. Naciśnij start i rozpocznij mecz. Rzuca gracz numer 1.
A ile trwa jeden obrót?
Start.
Jej! Nie trafiłem! Niedobrze! Standardowy ten sam dźwięk.
Oto ile zdobyłeś punktów.
Jest!
Czy chcesz zagrać jeszcze raz?
18 punktów! Nie.
Nie.
Cześć, dobrze.
Cześć.
Quiz sportowy.
Może tutaj będzie coś ciekawego. Jednak quiz zostawię na osobny odcinek. Po pocięciu tego wszystkiego mam już ponad 13 minut, a z quizem to może być już zdecydowanie zbyt długo. Więc w takim razie to na razie i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się i cześć.